Hej słodziaki, a dzisiaj pojeździmy sobie trochę na rowerach, ale w Robloxie! Zagramy dzisiaj w grę Rowerowa Planeta Skoda.
Halo, halo, ja już tutaj jestem.
A film powstaje właśnie we współpracy. Dobra, Kitek, czy ty już na mnie czekasz? Uuu, myślałam, że to ty mi machasz, a to nie ty. Dobra, to i bierzemy. O, odbierz kask, okej. Mogę sobie wybrać.
Zielony! Ten będzie pasować, o.
Ten, ten, fioletowy. Ten będzie pasował. Mogę odebrać w tej grze wirtualną kartę rowerową, czyli pewnie muszę ją przejść.
Cześć, Muffinka!
Okej, mam podejść teraz do lady. Dzień dobry, mam już kask. Odbierz misję. Zapoznaj się ze swoim garażem i upewnij się, że twój rower jest w doskonałym stanie technicznym. Rozpocznij.
Okej, na razie trzeba misję jakieś wykonać pewnie, żeby rower dostać, albo żeby kartę rowerową otrzymać. Siemanko!
Czekaj, no ja chcę rower! Mam nadzieję, że będzie różowy. Czy ja mogę po trawie? A, mogę po trawie. To idziemy na skróty. Jesteśmy teraz w garażu, gdzie wykonamy misję numer dwa. Podejdź do roweru. Okej, zobaczymy, czy wszystko jest okej z moim rowerem. Co prawda nie jest różowy, ale no to mu wybaczymy. Nie siadaj na nim, ja mam go pompować. Pompuj, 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 pompuj. Opony, a po zimie to tym bardziej trzeba napompować. Teraz go umyjemy. To siodełko jest w drugą stronę, więc pewnie trzeba będzie go nastawić. Nastawiamy siodełko!
Na samym końcu dostaniesz dwa pytania i musisz na nie dobrze odpowiedzieć.
Ojejciu, jakie elementy roweru należy regularnie sprawdzać, aby utrzymać go w dobrym stanie? Hamulec, opony, łańcuch, siodełko, kierownica, chyba tak? Kiedy należy sprawdzić ciśnienie w oponach swojego roweru? Przed każdą jazdą. Tak, jest, udało mi się!
Ja mam następną misję, Muffinka!
Czekaj, no ja już stąd wychodzę. Po zmroku też obowiązują zasady. Pamiętaj o odpowiednim oświetleniu na drodze. Rozpocznij. Wow! Wejdź na rower i klikając przycisk roweru. Okej, dobra, już, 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 już. I co dalej? Pamiętaj o kasku. Gdzie mam kask? A pod K mam kask, dobra. Okej. Co dalej? Okej, zapadał zmrok! Zrobiło się ciemno. Czas włączyć światła. What? Ale mam czadowe te światła na nogach. Odblaski to są, dobra.
Co każdą misję dostajesz na sam koniec pytania i musisz na nie dobrze odpowiedzieć, żeby zdać na kartę rowerową.
Rowerzysta stwarza zagrożenie w ruchu, jadąc nieoświetlonym rowerem po zmroku.
Tak, dokładnie.
Poza obszarem zabudowanym po zmroku należy nosić elementy odblaskowe. No tak, w każdym wieku.
W każdym wieku, pamiętajcie, trzeba.
Pokonaj trasę stosując się do sygnalizacji świetlnej. Pamiętaj, aby zatrzymać się na żółtym świetle. Rozpocznij. To może być ciekawe.
Pamiętaj, że musisz też... O! Zielone, dobra, jedziemy, jedziemy dalej. Udało mi się.
Już zrobiłeś?
A to tylko musisz po prostej pojechać i musisz się stosować do świateł.
Ojej, okej. Zielone, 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 proszę cię, nie zmieniaj się. Dziękuję! A tu jest żółte, stop! O, to jeszcze mogę podjechać. Zielone! O, już koniec! Kolejne zadanie, dobra, dawajcie kolejne zadanko.
O, siemaneczko, Muffinka.
Hejcia! Kierując rowerem dojeżdżający do skrzyżowania, w pierwszej kolejności stosuje się do podawanej przez policjanta. Tak.
Wiadomości S M S od najbliższych znajomych.
Sygnalizacja świetlna na skrzyżowaniu zwalnia od obowiązku zachowania szczególnej e, Nie. A, ma to samo zastosowanie dla rowerzysty, jak i dla kierowcy. Jej! Kolejne pytanka, dobrze?
Nie wiem, czy zauważyłaś, że zawsze jedna odpowiedź jest taka śmieszna.
A, pokonaj teraz trasę, odpowiednio wskazując, w którym kierunku zamierzasz udać. Czyli tak trzeba ręką, ręką! Prawo, lewo. Słuchajcie, jeśli nigdy nie wiecie, która jest prawa, która jest lewa, ja wam zdradzę mój patent. Zawsze robię tak i tam, gdzie jest literka L w moją stronę, to znaczy, że jest lewa. Ja zawsze miałam z tym problem. Uuu, i czy, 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 jak ja mam sygnalizować? Aha, E, dobra. E, skręcam. I teraz faktycznie skręcamy. Dobra, E i, i Q. Okej, i teraz będzie Q. Znaczy w sumie jadę po prostej.
Tak, właśnie, jak jedziesz po prostej nie powinniśmy. Pamiętaj, że na rondzie też się włącza sygnalizację.
Zielone, dobra, nie było żółte. O nie, żółte, żółte, stop! Zielone! Skręcamy! Dobrze! Okej, nic nie jedzie, czyli mogę się włączyć do ruchu. I teraz jeszcze o, dobra. Okej. To by się udało?
Tak, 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 za pierwszym razem.
Rowerzysta dojeżdżający do skrzyżowania może poruszać się środkiem zajmowanego pasa. Tylko wtedy, kiedy pas ruchu, po którym jedziemy, umożliwia przejazd przez skrzyżowanie w co najmniej dwóch kierunkach. Okej. I pierwszą czynność, którą wykonanie... Upewnij się, że manewr jest bezpieczny. Biorę kolejną, szóstą.
Ja tak samo!
Ustępuj pierwszeństwa pieszym. Okej. Czy, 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 czy pan przechodzi przez te pasy? O! Wiedziałam. Okej. Mogę ruszyć. Sygnalizacja, proszę bardzo. Idziemy dalej. Skręcamy. Stop! Stop, stop! Wsteczny! Uff, udało mi się! Przejeżdżanie rowerem po przejściu dla pieszych jest.
Zabronione.
Pieszy to osoba, która znajduje się poza pojazdem na drodze, a również jadąc na rolkach czy deskorolce. Tak.
Okej, okej, dobrze.
Omijaj przeszkody na drodze, okej, na innych uczestników ruchu. Robi się coraz trudniej. Uff, damy radę. Czyli damy radę?
Tak, damy radę!
Stop! Czerwone! Zielone! Mateczko! Sekundo. Okej, czy to już koniec? Tak. Omijanie to... Tak. Dobra, ile jeszcze nam zostało misji? Musimy wykonać wszystkie jedenaście. Pomóż naszemu robotnikowi drogowemu w poprawnym doborze znaków drogowych. Dzień dobry! Pomożesz mi? No jasne, tylko gdzie to mam zrobić? Okej, czyli pewnie przejście dla pieszych, ale tu nie ma rowerowego, więc jest tylko dla pieszych. Idziemy dalej. Tutaj. A, skrzyżowanie. Dobra, idziemy dalej. Tu, w tą stronę. A tutaj? W którą to jest stronę? To jest przejazd, wiem, to jest na pewno dla rowerzystów. Idziemy teraz tu. Dobrze mi idzie. I tutaj mamy sygnalizacja! O, wow, wow. Dzięki, proszę bardzo. Okej, udało mi się. Dobra, dalsza misja. Poruszaj się po drodze publicznej, stosując się do ogólnych przepisów ruchu drogowego. Okej. Po pierwsze muszę dać, że skręcam. Sygnalizujemy, nic nie jedzie. Skręcamy. Okej. Nic tu nie jedzie, czy coś jedzie?
Tu panowie już przeszli. Ustąp pierwszeństwa. Ekstra, już tylko krok dzieli cię od mojej karty rowerowej. Będę miał pierwszy kartę rowerową, Muffinka.
Nic nie przebiega. Czy oni mi tu wejdą? Nie weszli. Tu wejdą, sto procent. Tak myślałam. I tu mam się chyba zatrzymać. Okej. Udało się! Już tylko krok dzieli cię od twojej karty rowerowej. Włączenie się do ruchu to...
Udało się, okej. Gdy jestem zawsze poruszę się po ścieżce rowerowej, okej.
Mi się już udało przejść tą misję, Mufinka.
Okej, tu trzeba przepuścić. Pana przepuszczamy i skręcamy na drogę rowerową.
Mufinka, gratulacje, przed tobą została ostatnia pełna przeszkód, skrętów i nietypowych zdarzeń i będę miał kartę rowerową!
No. Ja też chcę. No dawaj zielone. Jej! Jedziemy. Dobra, tu trzeba ustąpić pierwszeństwa. Muszę tu skręcić. Okej, skręcamy. Tu nikt nie przechodzi. Nie. Dobra, i skręcamy na tą ścieżkę. Okej, i skręcamy znowu tu. I skręcamy znowu tu. Oni przechodzą. Okej. O matko, i co? O, udało się!
Mam moją kartę rowerową, Mufinka!
Ja i też chcę!
Z datą elegancko, kitek, no i teraz to jest pięknie!
I to, dobra. Ja jeszcze muszę jedno wykonać. To to egzamin na K. A, to jest egzamin, dlatego jest dziesięć zadań i to jest egzamin. O matko. Kitek, trzymaj za mnie kciuki.
Trzymam kciuczki!
Okej, dobra, nie przechodzą. O, tu jest nawet przeszkoda! Rozlane coś było na jezdni. Okej, tam już jadą auta, a ja chcę skręcić tu, więc przepuszczamy, dobra. Okej. Czerwone światło, więc zostajemy na czerwonym, tak jak ten czerwone auto. Zielone. Jej! Jedziemy. Tu mamy skrzyżowanko, na którym chyba muszę skręcić. Tak, muszę skręcić. Poczekam, aż oni skręcą. Nic nie jedzie? Okej, to jedziemy. Zielone. Czy ja teraz dostanę moją kartę rowerową? Odbierz nagrodę! Widzę, że nauka nie poszła na marne. No, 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 no. Ale tańczy. Twoją własną kartę rowerową! Mam nadzieję, że z moim zdjęciem. O, jest! Dobra, dziękuję. Sztosik. Od teraz jesteś pełnoprawnym członkiem naszego miasta. Wii! Dołącz do reszty parku rozrywki. Sztos! Dziękuję, dziękuję bardzo. Ach, dziękuję. Numer telefonu na pogotowie. Okej. Okej, super. I co teraz?
A teraz będziemy przechodzić wyścig!
Żartujesz! O, są trzy tory do wyboru. Luna Park, Planeta i dżungla.
Naciśnij u góry na tą palmę. Zobaczymy, kto jest lepszy.
O, tor dżungla, na tym to możesz już spotkać kokosy! Kokosy!
Mam kask, mam kask. Wszystko jest gotowe? Gotowi jesteście?
Jaki sztos! Patrz, jak to wygląda!
Jak oni tak przyspieszyli?
Co? O mateczko!
Yy, o, węże tu są!
Co się stało? O nie, nie, coś rozlane. Coś jest rozlane.
Jestem pierwszy!
No co ty, ty przede mną jedziesz? Kitek, weź się nie wygłupiaj.
Jesteś za mną zaraz, widzę, druga jesteś.
Uuu.
I myk, myk. Wow!
Ślizgiem!
Daleko jesteś za mną?
Nie wiem, nie widzę cię.
Balony!
Kałuża!
Co się tu dzieje, widzowie?
Jestem ostatnia.
Ale spokojnie, Mufinka, jestem pierwszy.
Super.
To jest drugie okrążenie, to są dwa okrążenia trzeba zrobić.
O nie, ja muszę wyprzedzić kogoś, żeby nie być ostatnia.
Znowu mijamy te same balony?
A byłam już przedostatnia.
Chyba końcówkę już mam, Mufinka. Zaraz będę miał metę! Metę, będę pierwszy! Pierwszy! Twoja nagroda dwadzieścia jeden! Wow, mogę robić triki. Jeździ na kole. Huhu!
Ty już przyszedłeś?
Tak, ja jestem pierwszy, jestem byłem najszybszym rowerzystą w mieście.
No nie.
I teraz mogę robić triki jako zwycięzca. Um, bum, bum. Czekam na ciebie.
Dzięki.
Kitosław jest szybki! Triczek, triczek, triczek! Nie, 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 wracamy na plac zabaw.
Wow, wow, chociaż coś wygrałam, jej!
Które miejsce?
No zgadnij.
O, siemanko, Mufinka! Włącz światła! Tutaj można robić triki na tym placu, zobacz! Myk!
Sztosik! Jeśli gra wam się spodoba, koniecznie zostawcie jej kciuka do góry.
I wrum! Kitosław jest koksem!
Mufinka też. A wy? Buziaki, pa!
Pa!